jawor24h.pl.
Podczas wrześniowej sesji Rady Miejskiej Michał Bander w imieniu klubu radnych Razem złożył wniosek do przewodniczącego o upomnienie radnego Krzysztofa Detyny. Według przedstawionych zarzutów miał on używać sformułowań bezpośrednio dotyczących radnych koalicji. Na wstępie radny Bander odczytał fragmenty z Kodeksu Etyki Radnych.
Wizerunek radnych. Punkt czwarty. Radni, pamiętając o służebnym charakterze swojej pracy, wykonują ją z poszanowaniem godności innych i poczuciem godności własnej. Oraz artykuł 8, punkt 3. Radni dbają o dobre stosunki międzyludzkie, przestrzegają zasad poprawnego zachowania właściwych człowiekowi o wysokiej kulturze osobistej. No niestety jestem zmuszony w imieniu klubu radnych wystąpić, znaczy z wnioskiem do pana przewodniczącego o upomnienie naszego kolegi radnego Krzysztofa Detyny. My niejednokrotnie przemilczeliśmy pewne sformułowania, które pojawiały się w jego artykułach. No ale niestety, ileż można. Byliśmy określani jako pachołki, mafiozi. No i ostatnio niestety, ale muszę stanąć w obronie kolegów radnych z komisji rewizyjnej, którzy zostali określeni mianem aparatczyków stalinowskich. Panie radny, apeluję, bo przywoływanie najgorszych czasów powojennej Polski, którzy ginęli ludzie, i porównywanie radnych obecnej kadencji, ogólnie radnych kogokolwiek, jako aparatczyki, jakby zachowywali, czy jakby zachowywali się jak aparatczycy stalinowscy, jest po prostu niegodne funkcji radnego. I ja sobie nie wyobrażam kogokolwiek, jak można takie zdania formułować. Więc panie przewodniczący, proszę o upomnienie, bo no, przykra, bardzo przykra sprawa. Dziękuję.
No nie jest to przyjemna sprawa chyba dla nas wszystkich. Tutaj też dzisiaj dostałem informację, nie śledzę Facebooka na co dzień, też, że jeden, już nie będę nazwisk wymieniał, jeden z radnych umieścił na swoim oficjalnym profilu. Znaczy już od 2 lat, prawie 2 lat nie jesteśmy osobami anonimowymi, tak? Jesteśmy osobami publicznymi, które zostały wybrane w wolnych wyborach, głosowani do nas mieszkańcy. Umieścił filmik, który mógłby świadczyć o dwuznaczny filmik, który świadczy o nawołaniu do agresji w sposób do osób, które są innej nacji. Tak? Tam jest takie sformułowanie, że Francuzi, Belgowie powinni zatrudnić Clint'a Eastwooda, tak jak Bayern Monachium zatrudnił Lewandowskiego. Jest Fragment filmu, chyba Brudny Harry, o ile dobrze pamiętam, gdzie Clint Eastwood w sposób bardzo taki dosadny rozprawia się z przestępcami, nie szanując prawa, tak? Mordując ich, strzelając do nich. No proszę naprawdę nie używać takiego języka. Jesteśmy osobami dorosłymi i z części nas mogą brać przykład młode osoby. Żyjemy w trudnych czasach, dziwnych czasach, gdzie takie dwuznaczny filmik, może miał być śmieszny, może miał być tylko przestrogą, radą. Nie wiem, czemu miało służyć zamieszczenie tego filmiku, żeby takich rzeczy nie robić. Jesteśmy osobami publicznymi, radnymi, którzy są twarzą tego miasta. Naprawdę szanujmy się nawzajem. To co kolejną sesję powtarzam, szanujmy się nawzajem. Jesteśmy zbyt małą społecznością, jesteśmy zbyt małym miastem, żeby przyjmować wzorce, przykre i złe wzorce z góry, tak? I pochylę się nad tym wnioskiem, proszę taki wniosek sformułować na piśmie. Przejrzę, porozmawiam tutaj z panem Krzysztofem na temat tych słów, bo nie spotkałem się, nie czytam akurat tych informacji. To chyba było tak w gazecie czy na stronie internetowej? W gazecie. Nie czytam tego, zapoznam się z tymi informacjami i wtedy podejmę decyzję. Tutaj, panie Krzysztofie, chciałbym się z panem spotkać w najbliższym możliwym terminie, jaki panu pasuje, bo wiem, że pan studiuje chyba dziennie, nie zawsze jest pan dostępny. No tutaj już po sesji, czy tam jutro ustalimy co i jak. Proszę bardzo.
Może pan Krzysztof, tak? Ma odpowiedzieć, czy...
Tak, pan Krzysztof chce zabrać głos, tak?
Dobrze. Ja na końcu.
Oczywiście muszę powiedzieć, że te zarzuty są bezpodstawne. Oczywiście też chciałbym zapoznać się z tym tekstem, który prawdopodobnie został źle zinterpretowany przez pana, może przez wiele osób. Rozmawiałem już też z panem Jankowskim na ten temat. Mam nadzieję, że wyjaśniłem kwestię, jak zostało to zrozumiane przez niego. Jestem chętny i otwarty na to, żeby porozmawiać na ten temat, ale te zarzuty są bezpodstawne. Uważam, że tekst został źle zrozumiany, źle zinterpretowany i myślę, że to jest pewnego rodzaju odegranie się na mnie, na tym, jak sprawuję swoją służbę, właśnie żeby zarzucać mi różne wyimaginowane sprawy związane z tym. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, jestem do dyspozycji pana przewodniczącego i myślę, że spokojnie obronię się i przeanalizujemy te wszystkie teksty.
Dobrze.
Wydawało się, że dyskusja na tym się zakończy, a powrót do problemu nastąpi po spotkaniu radnego z przewodniczącym. Tak się jednak nie stało.
Czy mogę zacytować ten fragment, panie Krzysztofie?
Proszę bardzo.
Chciałbym zacytować ten fragment. Cytuję z gazety pana artykuł, który pan napisał. Oczywiście wyrwany tutaj fragment. Wspomnę tylko uzasadnienie do uchwały odrzucającej moją skargę na burmistrza. Uzasadnienie to zawierało tak wiele pomyłek i naciąganych stwierdzeń oraz aluzji, że całość wyglądała jak zarzut prokuratorski pisany przez usłużnych aparatczyków w czasach stalinowskich. Czy to my źle wszyscy zinterpretowaliśmy to, panie radny? Ja jako nauczyciel historii po prostu pan mnie nie obraził. Ja się wstydzę tutaj być panem na tej sali. Dziękuję.
Drodzy radni, jesteśmy na sali rajców. Po raz kolejny proszę, zachowujmy powagę. Ja rozumiem, panie Maćku, jest pan wzburzony, ale starajmy się nie unosić głosu, nie okazywać emocji, bo wszystko jest nagrywane, tak? Jesteśmy później...
A mogę
Proszę bardzo.
Ja emocje oczywiście, szanowni państwo, rozumiem.
Możemy o emocje, tak.
A chyba na tej sali mam największy mandat do tego, by powiedzieć, co czuje osoba, na którą jest wylewanych tak wiele nieprawdziwych informacji, obelg, fałszywych stwierdzeń, zupełnie popartych taką nienawiścią. I dzisiaj ja się przychylam do słów i muszę zabrać głos jako burmistrz, aby faktycznie wyeliminować takie postępowania. Bo ja Państwu powiem jedno. Gazeta, artykuł, komentarz w internecie nie podlega analizie, co autor miał na myśli. Tylko jest odbiór drugiej strony, czytelnika. Bo tam nie ma rozmowy telefonicznej. Tam ci ludzie, którzy to przeczytali, nie dziwię się kompletnie temu, jak zareagował Maciej Pawlinow. Oni czytają tak, jak jest. Ludzie, którzy tam pracują, zachowali się tak, jak aparatczycy i tak dalej. Nie będę tego kompletnie tutaj przypominał. I niestety to te słowa, które dalej są odczytywane przez mieszkańców, no nie mają już możliwości spotkania się z panem przewodniczącym. Spotka się pan z iluś tam dużą grupą mieszkańców, wytłumaczy pan nie.
To jest działalność na szkodę, psucie wizerunku nie tylko danej osoby, generalnie funkcjonariusza publicznego i takich zachowań musimy generalnie po prostu unikać po to, żeby faktycznie nie dochodziło do takich sytuacji, że z jednej strony pod płaszczykiem błogiego baranka pokazujemy swoje piękne oblicze, ale z drugiej strony ranimy po prostu innych normalnych ludzi, bo radny, burmistrz, ktokolwiek inny jest zwykłym człowiekiem, któremu, tak jak każdemu, należy się szacunek, należy się poważne traktowanie. I tutaj w pełni zgadzam się z panem przewodniczącym, że powinniśmy zrobić wszystko, aby na tej sali rozmawiać być może trudno, nie zawsze się zgadzamy, to jest normalne, tak jak dzisiaj chociażby rozmawialiśmy tutaj, ale dochodzić do takich konstruktywnych wniosków. Ale kiedy naprawdę słychać takie słowa typowo obraźliwe, kompletnie wywodzące się z rynsztoku, nie można sobie pozwolić na tego typu porównania, bo albo ktoś nie rozumie kontekstu historycznego i nie wie kompletnie, na co się powołuje, i nie ma świadomości, jak głęboko obraża i rani radne kobiety czy innych uczestników. Apeluję o to, aby absolutnie unikać tego typu zachowań, a wszystkim będzie nam lepiej. Spierajmy się o projekty, spierajmy się o najważniejsze rzeczy dla miasta, o to, czy podatek ma być, czy nie ma być, o to, czy mamy ten chodnik zrobić, czy tamten, będziemy zdrowsi, a mówię to dlatego, że wiem, jak na tej sali bywało do tej pory. I wiem, jakie też słowa padały i gdzie były kierowane. Żeby to naprawdę odpłynęło od nas i nas po prostu nie dotyczyło.
Dziękuję. Pamiętajmy, drodzy Państwo, o tym, że słowa czasami potrafią bardziej zranić niż czyny. Przez te prawie 2 lata udowodniliśmy to, że jesteśmy, mimo różnic poglądów, tak, różnego wieku, działamy na rzecz naszego Jawora, na to, żeby nam się wszystkim żyło lepiej, naszym mieszkańcom. Ale ostatnimi czasami zauważyłem, że ta nasza debata na sesjach Rady Miejskiej przekształca się w coś bardziej odpowiedniego do rozmowy jakichś wyrostków spod filarów. Przestajemy się nawzajem szanować. Odchodzimy od tego, co jest właśnie w kodeksie etyki. Od tego, co tutaj przysięgaliśmy. Niektórzy przysięgali na Boga, tak? Jeszcze raz apeluję do Państwa, więcej rozsądku, więcej zachowania zimnej krwi.
Po stronie radnego Detyny wypowiedział się radny Krzysztof Kowalczyk, naświetlając kontekst artykułu. To nie spodobało się przedstawicielom koalicji.
Czuć, że no jego zbywanie jego ważnych spraw tak naprawdę z jego punktu widzenia gdzieś się przeciąga, nie jest niesłyszany i może faktycznie troszeczkę użył mocnych słów, ale to na pewno nie było w kontekście takim, żeby kogoś miał urazić, tylko bardziej koncentrował się na czynności, na tych działaniach, na tych procedurach, które tak naprawdę tutaj zaistniały, że on blisko rok czasu czekał na odpowiedź, a efekt był końcowy taki, że no to niech poczeka jeszcze kolejny rok, bo tutaj akurat odpowiedź na tą skargę będzie no, odrzucona i faktycznie większość z nas tak stwierdziła. Nie wszyscy, ale większość. Także no, ja bym tutaj nie wskazywał winnego Krzysztofa, bo faktycznie my czasami musimy kontrolować swoje słowa. Dbajmy o to, żebyśmy w kontaktach bezpośrednich też szczędzili tego, gdzie nie ma możliwości później powrotu do pewnych sytuacji. Tutaj jest dowód, jest zapis słowny, ale na pewno Krzysztof zawsze no, pozytywnie wypowiada się o pracy Rady i daje jako przykład, gdzie jest ta więź, porozumienie między nami, no, możliwe do wypracowania.
Ja tutaj jeszcze tylko chwilkę, panie Krzysztofie, ale nikt pana w ten sposób nie obrażał, tak? Jeżeli tak, ale ja mówię tutaj, proszę się postawić w sytuacji radnych.
Znaczy nie, nie.
Jakby pan został nazwany pachołkiem starosty, członkiem organizacji przestępczej, gdzie tam jest szefem jakiejś capo di tutti capi i brał udział w pracach komisji, uważał, że pan robi słusznie i jego działania były porównane do prokuratorów stalinowskich. No to chyba pan by tutaj też w jakiś sposób emocjonalny przychylił się do stanowiska radnych, którzy z prośbą, tak, dwa razy czy trzy razy wytrzymali, tak? Czwartego razu porównania do tych prokuratorów nie wytrzymali, zgłaszają tutaj taki wniosek z pochyleniem się nad tą sprawą. Tutaj no, musimy uważać, tak? Po raz kolejny powtarzam, jesteśmy osobami publicznymi. Ważne, co mówimy, co piszemy, bo to później naprawdę może bardzo, bardzo zranić drugą osobę.
Chyba umówiliśmy się na spotkanie, bo pan już interpretuje
Dlatego ja byłam w torebce. Ja byłam w torebce.
moje słowa błędnie i chciałbym to panu wyjaśnić.
Ale ja tylko mówię pana Krzysztofa.
Bo widzę, że dyskusja zmierza w kierunku oskarżeń osądów bez wyjaśnienia wcześniejszego.
Panie Krzysztofie,
Nie wiem, czy nasza rozmowa późniejsza będzie miała sens, jeżeli tutaj...
ja tylko mówię, żeby się pan Krzysztof postawił w sytuacji.
Bo to już jest, chyba już jest, tak, wyrok już chyba został wydany.
Ale my nie jesteśmy sądem, żeby tutaj cytować jakieś wyroki, panie Jacku, no.
Dlaczego? Powiedziałem, że wszystkie wyjaśnienia złożę panu, tak?
Dobrze.
Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję, że stanął Pan między innymi w mojej obronie. Panie radny Kowalczyk, Pana odczucia mogą być takie, a nie inne. Jak adwokat diabła Pan tu występuje, słusznie Pan radny Detyna zauważył. Pan Przewodniczący ustalił pewną procedurę i proszę mówić o odczuciach swoich, jakby Pan był obrażany, to co powiedział Pan Przewodniczący. Dziękuję, że stanął Pan w obronie członków Komisji Rewizyjnej.
Panie Marcinie.
Krzysztofie, wspomniałeś mnie i naszą rozmowę i to było, nie pamiętam, to był czerwiec albo lipiec, nie pamiętam, odnośnie tego artykułu, gdzie pojawiło się to, o czym pan przewodniczący mówi, capo di tutti capi. Wyjaśniłem w prywatnej rozmowie bardzo jasno i wyraźnie, to mnie obraziło i to mnie zabolało i prosiłem o jakiś umiar, o dozowanie mocy tych słów i tak dalej. I miałem wrażenie, że stanowisko twoje i ocena różnych sytuacji jak najbardziej należy do ciebie, ale no miałem wrażenie, że zwróciłem skutecznie uwagę na wrażliwość drugiej strony, na przykład mnie. No i teraz też jestem strasznie zaskoczony tymi słowami i no jest mi przykro. No jest mi przykro, bo te porównania, tak jak już było kilka tutaj wypowiedzi, uważam, są niegodne.
Dziękuję bardzo, Panie Marcinie. Pani Ewelino.
Dziękuję za udzielenie głosu. Również poczułam się dotknięta bardzo tym artykułem. Nie czytam tej gazety. Natomiast otrzymuję sygnały od moich mieszkańców, od moich wyborców, którzy również poczuli się obrażeni, bo odczytują słowa pisane wprost. Nie doszukują się, panie Krzysztofie, aluzji, nie doszukują się podtekstów, odbierają słowo pisane wprost, bezpośrednio. I uważam, że zdarzają się sprawy, kwestie, o których tutaj dyskutujemy, gdzie zabieramy głos pod wpływem emocji, natomiast słowo pisane powinno być ważone dwa razy. Ma pan czas na to, żeby się zastanowić nad słowem, którego pan używa i nad słowem, wobec kogo pan tego słowa używa. Bo ja sobie nie życzę, pomimo tego, że nie jestem członkiem komisji rewizyjnej, ale byłam w poprzedniej kadencji, stykaliśmy się z wieloma problemami w tej komisji, ale nie życzę sobie i nie życzyłabym sobie w kolejnych pana artykułach być tykana właśnie w taki sposób. Moi mieszkańcy też sobie tego nie życzą. Uważam, że powinien pan wziąć odpowiedzialność i nie tłumaczyć połowie ludzi, chyba że chciałby pan wydać oświadczenie, że ten artykuł nie powinien być traktowany wprost, tylko co innego autor miał na myśli. Naprawdę jestem głęboko poruszona takimi sformułowaniami, zwłaszcza że nie jest to po raz pierwszy.
Moi mieszkańcy w poprzednim pana artykule, gdzie nazwał pan nas szajką mafiozów, tak? Również, no oczywiście nie jest to prawda, może się pan wypierać, natomiast moi mieszkańcy mają taki odbiór, a nie inny. Ja przeczytałam ten artykuł i również poczułam się dotknięta. Ale pomyślałam sobie, że być może rozmawiając z kolegą Jankowskim, weźmie pan sobie pod uwagę pewne rzeczy, że to słowem, którym pan operuje, słowo, którego pan używa, trafia do mieszkańców właśnie wprost. Oni się nie zastanawiają, co autor miał na myśli, tylko odbierają pana słowo wprost. I ja czuję się autentycznie obrażona i może pan napisze w kolejnym artykule, że znów płaczliwym głosem to do pana mówię, ale tak właśnie jest. Bo aż dygoczę wewnętrznie, proszę mi wierzyć, że budzi ten artykuł we mnie bardzo dużo emocji i to bardzo negatywnych emocji. Tak jak i w moich mieszkańcach. I co sesję rozmawiamy o tym, o poszanowaniu drugiego radnego, o kulturze osobistej. Niestety nie widzę tej kultury osobistej w dwóch artykułach, które akurat przeczytałam, nie widzę tej kultury osobistej w pana przypadku kierującego słowa, takie słowa w stosunku do innych radnych. Nikomu nie jest miło. Jeśli ma pan takie życzenie, może pan skomentować, jasne, to jest pana artykuł, tak? Wyraża pan się w taki sposób, ale z komentarzami tego typu powinien pan troszeczkę zastopować. Dziękuję bardzo.
To już proponuję zakończyć dyskusję na temat pana Krzysztofa, z tego względu, że panie Jacku, że pan ma zabrać głos.
Tylko jeszcze jedną taką, takie powiedzmy dwa zdania mam na koniec naszej dyskusji ogólnej.
No to już to, żeby nie czuł się osaczony, ja tutaj sobie z Krzyśkiem wyjaśnię, porozmawiam, co miał na myśli, żeby tutaj nie było sądu.
Nie.
Emocje, ale żadnej...
Swoje odczucia, panie radny.
Panie Krzysztofie, no kurczę, pan ma prawo wypisywać to, co sobie panu w życiu podoba, tak? Ale zapomina pan o tym, że pan jest przede wszystkim człowiekiem, radnym, a na końcu dziennikarzem, czy tam felietonistą. To, co przystoi dziennikarzowi, moim zdaniem, chociaż też mamy swój kodeks etyki, tak, dziennikarze, radnemu nie przystoi. Ale tutaj to już jest rozmowa na jutro. Panie Jacku, proszę bardzo.
To znaczy ja, proszę Państwa, przysłuchuję się tej dyskusji i powiem szczerze, z szeroko otwartymi oczyma. Naprawdę, bo tutaj ja wspomnę tylko poprzednią kadencję. Jak w ten sam sposób, jeżeli to jest prawda, bo ja nie mówię bo nie wiem, nie czytałem tych artykułów, nie będę się wypowiadał na temat tego, co pan Krzysiu napisał. Jak powiedzmy, no też mówili o członkach Porozumienia Prawicy, Dosłownie, semafory, pachołki i tak dalej.
Ale to mówili radni, tak?
Jakoś...
W artykułach?
Tak, oczywiście, w Jaworskiej na przykład. I to nie raz. To nie jest, proszę Państwa, historia. Bo wy teraz mówicie, że czujecie się powiedzmy tak jak my wtedy. Najbardziej obrażanym człowiekiem na tej sali.
Znaczy, panie Jacku, ja nie wiem, jak się pan czuł wtedy, bo to...
Znaczy nie, mówicie, że czujecie się teraz, czujecie się bardzo obrażeni. Proszę Państwa, najbardziej obrażanym człowiekiem na tej sali był burmistrz Lubański. Naprawdę, myśmy jako radni też wystosowali swojego czasu pismo. Był obrażany pan Madej na tej sali. Przykro, cieszę się, panie przewodniczący, że pan na to zwrócił uwagę. Wtedy nam naprawdę było przykro. Jakoś wtedy państwu to nie przeszkadzało. Wtedy państwo mówiliście, nawet jak...
Części, panie Jacku, też proszę bo większości nas, proszę sobie policzyć, ile osób zasiadało.
Nie wszyscy, nie wszyscy. W poprzedniej. Ja mówię nie, mówię części.
4 myśmy nie było.
Proszę Państwa, jak myśmy jako Porozumienie Prawicy wystosowali pismo, to Państwo żeście, niektórzy z Państwa, od razu prostuję, niektórzy z Państwa żeście mówili wolność słowa. To było wasze pytanie, wasza odpowiedź. Wolność słowa.
Panie Jacku, ale znowu proszę, proszę, ja tak
No.
Panie Jacku, nie
proszę.
Nie, to ma znaczenie, bo ja
mówmy
Ale panie Jacku,
mówię,
słowami, obrażaniem, tak?
proszę zauważyć.
no, tak wtedy też była taka sytuacja.
Panie Jacku, proszę zauważyć. Jeżeli dobrze pamięć się nie mylę, to tutaj, na tej sali, z tej pana prawej strony, jedna osoba siedzi, pan Andrzej Hodys, który funkcjonował w poprzedniej kadencji, czyli pani Ewelina Szynkler i pan burmistrz.
Nie, bo mówię...
Dla nas jest to coś nowego, tak? Pan Krzysztof jest nowy, pan Krzysztof jest nowy.
Przepraszam, panie przewodniczący, przepraszam, panie przewodniczący.
Panie, proszę bardzo.
Absolutnie dla nas tutaj w trójkę to jest zupełnie nowa jakość, zła jakość. I nie bójmy się tego powiedzieć. Jeśli ma pan te przypuszczenia, niech pan przyniesie ten artykuł. Niech pan powie konkretnie, która to osoba zrobiła. To jest ta różnica. I jeśli nawet dzisiaj tutaj są pewne osądy kierowane czy ferowane przez radnych, to dlatego, że zostali obrażeni. Wie pan? Dlatego, że ktoś napisał, jeśli ktoś na mnie napisał złą rzecz, podałem to do prokuratury.
No ma pan takie prawo.
Ta osoba przyszła do mnie, przeprosiła mnie, wypiliśmy razem herbatę i było okej. Ale wcale nie była też wesoła i to cieszę się, że taka sytuacja miała miejsce. Ale jeśli my mówimy, jeśli pan Kowalczyk mówi i pan, że nic się nie stało, przepraszam bardzo, w sumie miał prawo, no dlaczego nie pan radny, tak?
Ale dlaczego pan mówi, że ja coś mówię, jak ja nie mówię?
Nie, no ja słucham, ale proszę mi, ja panu nie przeszkadzam.
Nie, bo to pan mówi, że my mówimy. Nie, tylko mówię...
Ja panu nie przeszkadzam. Ja wiem, co pan radny Kowalczyk powiedział, że w sumie generalnie nie ma problemu.
No.
No taki jest mój odbiór, tak?
Ja inaczej usłyszałem.
Natomiast jeśli, wie pan, ja nie będę dyskutował z kolei nad interpretacją tutaj faktów, zostawmy to. Ja tylko mówię o takiej sytuacji, że mamy konkretną sytuację. Miał pan cytat teraz. Nie sytuacja, która miała miejsce. Niech pan przyjdzie na kolejnej sesji, niech pan to przyniesie. Kto obrażał, gdzie obrażał. Nie ma żadnego problemu. Kto, bo ja nie kojarzę, żeby ktoś w jakimkolwiek czasopiśmie napisał, że był pan, nie będę tutaj z szacunku do pana używał tych po prostu tekstów. Jestem pewien, że również i przewodniczący Rady ówczesny nie był... Pan słyszy o tych słowach, jakie tutaj są ferowane?
Znaczy nie mówię, że w takich słowach, no bo nie powiem.
No ale widzi pan, jak to brzmi? No właśnie zupełnie inaczej.
No.
Ja się nie dziwię, bo tu jest przytaczane, że to jest któryś raz z kolei.
I być może ta debata, dyskusja jest o tyle potrzebna, żeby to się nie powielało, żeby to pióro przyhamowało, żeby te palce na klawiatury ześlizły się jednak przed enterem. I o to generalnie chodzi. O to, żebyśmy faktycznie tutaj byli. Ja mówimy o konkretnej sytuacji, nie o jakichś domniemanych. Nie. Tu zaraz można sobie ksero zrobić z tego wycinka konkretnej gazety. I na tym wszystkim bazujemy, jak to było. I mówmy sobie, często apelujecie, żeby nie wracać do jakichś trudnych sytuacji. Budujmy tą historię na nowo. Panie Jacku, nie wiem, czy się pan zgodzi ze mną, ale atmosfera w tej Radzie jest zupełnie inna niż była poprzednio. To dzięki naszej wspólnej pracy, którą tutaj wykonujemy. Bo mimo wszystko widzę olbrzymi szacunek w naszej rozmowie, w dyskusji i tak dalej. I rozmawiam z Państwem, z każdym z osobna. Z niektórym z radnych z opozycji będziemy robić niedługo wspólne projekty. Kompletnie do nikogo się nie uprzedzam. Nie mają miejsca takie sytuacje. Ale w momencie, kiedy ktoś naprawdę pisze sformułowania wprost skierowane do danej osoby, no to radni mogą powiedzieć co najmniej, że są niezadowoleni i po prostu tyle. A my to słyszymy, że takie fakty mają miejsce. Nie udawajmy, że tego nie ma. Co jeden z drugim radnym ma siedzieć w domu i ma udawać i się denerwować, że tak było napisane, sąsiadka czy ktokolwiek ma zaczepiać radną i mamy wszyscy mówić, nic się nie stało, jak to było. Dajmy już spokój temu wszystkiemu, niech po prostu będzie jakaś po prostu refleksja nad tym wszystkim, wszyscy wyjdziemy elegancko z tym i tylko nie udawajmy, że nic się nie stało, bo powinno być tutaj słowa oczywiste użyte.
Tutaj za często, tak mi się wydaje, spoglądamy w przeszłość. Przeszłość jest ważna, ale z tej przeszłości powinniśmy wyciągać wnioski, żeby błędów nie powtórzyć w teraźniejszości, w przyszłości. A tutaj cały czas wracamy do tego, co było, tak? Pochylmy się nad tym, co jest i co będzie dla naszego dobrego wspólnego wizerunku.